Cześć. Odcinek pięćdziesiąty czwarty i dzisiaj przychodzimy z, kom- z dwoma kolejnymi tematami. Marta, zaangażowanie czy poświęcenie w pracy?
Hmm. Jak mam taki wybór dwukierunkowy, to ja idę bardziej w zaangażowanie. Dlaczego? Bo ono mi się po prostu po-, pozytywniej kojarzy. Ma więcej sprawczości, efektywności, tam się więcej po prostu dzieje, takiej mocy. Nie muszę się do niczego zmuszać, więc mówią na to, że zaangażowanie to jest taki stan gotowości do zrobienia czegoś ekstra, czyli do podjęcia jakiegoś wysiłku, które ma przynieść nam jakiś pozytywny efekt.
Mhm.
I co? I zaangażowanie jednak wpływa na i zarówno naszą skuteczność, jak i na naszą efektywność. Natomiast poświęceniu mówię zdecydowanie nie. Dlaczego? Bo poświęcenie mi się kojarzy z odkładaniem czegoś, z podporządkowywaniem, z rezygnacją. Trochę to taka fałszywa zgoda na coś, co jest wbrew mnie, wbrew, wbrew temu, co ja potrzebuję. Tak się muszę zmusić do czegoś i to mnie kosztuje. No i mówią, że skuteczność też potrafi być, poświęcenie potrafi być też skuteczne, ale rzadko efektywne. Dlaczego? Bo nam zabiera tą energię i powoduje, że my tacy jesteśmy umęczeni. A ja wolę być nieumęczoną, wolę mieć tą energię i, tą, i to chcieństwo, które daje mi zaangażowanie.
Mhm.
No i co? No to ja się teraz rewanżuję. Karolina, jak to jest z tym, kim lepiej, kim lepiej być? Tym odpornym psychicznie, czy tym wrażliwym psychicznie w pracy?
Mhm. To myślę, że zacznijmy od tego, czym jest w ogóle odporność psychiczna. No jest taką elastyczną cechą osobowości. Elastyczną, czyli możemy ją ćwiczyć jak mięsień, czyli nie jest tak, że taki się urodziłem, taki jestem, tylko możemy ją ćwiczyć, więc to jest bardzo ważna e, rzecz. I to jest e, tak naprawdę odporność psychiczna informuje nas o tym, jak reagujemy w obliczu stresu, jak reagujemy w obliczu presji, wyzwań e, i oczywiście ona w pewnym stopniu tłumaczy to, w jaki sposób my reagujemy, bo są też oczywiście inne czynniki. Czyli to jest taki nasz barometr, umiejętność reagowania na wyzwania, odbudowywania zasobów, powrotu do równowagi po jakimś trudniejszym e, wydarzeniu. No i teraz tak, z jednej strony mamy odporność psychiczną, no a drugim biegunem tej odporności no zdecydowanie nie jest słabość psychiczna, ale wrażliwość psychiczna. No i jak to jest? No badania mówią, że no, osoby odporne psychiczne mają przewagę nad osobami wrażliwymi w takich elementach jak właśnie efektywność pod względem ilości, jakości pracy. W edukacji często no, osoby odporne psychicznie uzyskują wyższe wyniki, ale tak naprawdę ta korelacja jest tylko tak tłumaczona w dwudziestu pięciu procentach odpornością psychiczną, więc są inne czynniki, no ale mimo wszystko odporni psychicznie lepsze wyniki osiągają w testach.
Kolejnym takim benefitem bycia odpornym psychicznie jest to, że no często osoby odporne psychicznie osiągają więcej, cieszą się lepszym takim dobrostanem, częściej widzą szklankę do połowy pełną, co wiąże się z tym, że ufają sobie, mają wiarę w siebie, że wiedzą, że mają zasoby, żeby sobie poradzić. Oczywiście nie jest tak, że odpor- bycie odpornym psychicznym łączy się tylko i w ogóle, wyłącznie z blaskami. Tam są też cienie oczywiście, e, ale jednak no, odporni psychicznie mają tą przewagę, że łatwiej radzą sobie ze stresem, e, lepiej regulują swoje emocje. E, no a osoby wrażliwe psychicznie, wrażliwe emocjonalnie, no większą, wiąże się to z tym, że będzie im trudniej w takich sytuacjach stresu. Na plus dla, na pewno dla osób wrażliwych psychicznie nie jest to, że one są bardziej świadome potencjalnego przeciążenia, a więc na przykład wypalenia zawodowego, więc wcześniej mogą sobie zareagować. Też często osoby wrażliwe psychicznie są kreatywne w taki inny, inny sposób niż odporne psychicznie, co wnosi pewien, pewne bogactwo do pracy zespołowej. Też osoby wrażliwe psychicznie są częściej skłonne do współpracy. Więc to, to zależy, natomiast na pewno warto mieć taką samoświadomość tego, które obszary swojej tej odporności psychicznej czy wrażliwości psychicznej chce, e, chcemy rozwijać, żeby po prostu e, funkcjonować w taki optymalny dla nas sposób.
No i widzicie, dzisiaj trochę pojeździłyśmy tym suwakiem od skrajności do skrajności. Albo zaangażowanie, albo poświęcenie, albo odporność, albo wrażliwość psychiczna. Każdy z Was ma po prostu wybór i możliwość, gdzie po prostu zwraca swoją uwagę i co ma dla niego po prostu znaczenie, więc mamy nadzieję, że dałyśmy Wam do myślenia i do pokombinowania o Was, o Was samych. Więc tyle na dzisiaj i co, do zobaczenia w pięćdziesiątym piątym odcinku.